Cześć, witam Cię na kolejnej lekcji poświęconej nauce języka angielskiego. Dzisiaj zajmiemy się często mylonymi słowami, na przykład pension, actually, receipt, recipe, extra, hardly, lecture. Niektóre z tych słów to tak zwane false friends, czyli nam się w języku polskim wydaje, że pension oznacza pensja lub actually aktualnie, ponieważ te słowa nam się zlewają z naszymi polskimi odpowiednikami. To może zacznijmy po kolei. Na początek pension, czyli emerytura, oraz salary, czyli pensja. Tutaj emerytura, mam na myśli pieniądze, nie stan bycia na emeryturze, ponieważ to byłoby już retirement. My pension is relatively high, so I can afford more. Moja emerytura jest stosunkowo wysoka, więc mogę pozwolić sobie na więcej. Także słowo pension to nie pensja. Were you proud when you got your first salary? Czy byłeś dumny, gdy otrzymałeś pierwszą pensję? Zatem salary to pensja. I druga para wyrazów actual, właściwy, oraz current, aktualny, obecny. Actual nie znaczy aktualny. Is it the actual photo of the culprit that robbed the butchers? Czy to rzeczywiste zdjęcie sprawcy, który obrabował sklep mięsny? Tak więc actual znaczy właściwy, rzeczywisty, natomiast current aktualny. The current monitoring system is a little bit more effective. Obecny system monitoringu jest trochę bardziej efektywny. Czyli nasze current jest tutaj w znaczeniu obecny, aktualny. Actually, właściwie, currently, aktualnie, obecnie. Actually, it doesn't make sense. Właściwie to nie ma sensu. Sorry, I'm currently unavailable. Wybacz, jestem obecnie nieosiągalny. Czyli currently w znaczeniu obecnie. I trzy często mylone wyrazy: receipt, paragon, prescription, recepta, recipe, przepis, na przykład na ciasto. My printer is broken again. Moja drukarka znowu się popsuła. May I see the receipt? Czy mogę zobaczyć paragon? Pyta sprzedawca. Tak więc receipt to nie recepta, ale paragon. I got a prescription yesterday. I'm going to be healthier now. Wczoraj dostałem receptę, teraz będę zdrowszy. Czyli prescription jako recepta. Are you sure the recipe is alright? Czy jesteś pewien, że z tym przepisem jest wszystko w porządku? Czyli recipe jako przepis.
I kolejna para wyrazów. Extra, dodatkowy, great, ekstra, świetny. W języku polskim powiemy masz ekstra buty, natomiast nie będzie to extra shoes, znaczyłoby to masz dodatkowe buty. You have great shoes, splendid shoes. I przykłady. Can I have an extra towel, please? Czy mogę prosić o dodatkowy ręcznik? Czyli extra jako dodatkowy. Both dresses look great. Obydwie sukienki wyglądają ekstra. W znaczeniu świetnie. I kolejna para wyrazów. Hardly, ledwie. Hard, ciężko. Hardly jest przysłówkiem, który oznacza ledwie. Natomiast hard jest przymiotnikiem i przysłówkiem, który oznacza ciężki, ciężko. Tak się jednak składa, że hardly nie pochodzi nam w znaczeniu od słowa hard i znaczy coś zupełnie innego, ledwie, prawie wcale. I can hardly hear you. Ledwo cię słyszę. Is it hard to build a house like that? Czy ciężko jest zbudować taki dom? Czyli hard w znaczeniu ciężko. Kolejne dwa słowa to lecture, czyli wykład, oraz set book, lektura szkolna, lub set text. Czyli lecture nie jest lekturą. I przykłady zdań. His lectures are usually boring, but what can we do? Jego wykłady są zazwyczaj nudne, ale co możemy zrobić? There are legends about students who don't read any set books, set texts. Krążą legendy o uczniach, którzy w ogóle nie czytają żadnych lektur szkolnych. Czyli nasze set books albo set texts to lektury szkolne. A teraz pora zgadnąć, co to za wyraz. Pension? Czy jest to na pewno pensja? Niestety nie. Pension to emerytura w znaczeniu pieniądze. Czy actually znaczy aktualnie? Niestety nie. Actually to właściwie. Czy receipt to przepis? A może recepta? Oczywiście receipt to recepta. Czy recipe to paragon? Niestety nie. Recipe to przepis, na przykład na ciasto. Czy prescription to paragon? Niestety prescription to recepta. Czy extra znaczy świetny? Niestety nie. Extra znaczy dodatkowy. Czy hardly znaczy ciężko? Niestety jest to błąd. Hardly znaczy ledwie. Czy lecture to lektura? Niestety nie. Lecture to wykład.
I spójrzmy teraz na przykłady zdań i błędy. Zmieniłem pracę, aby dostawać wyższą pensję. I've changed my job to get a higher pension. Niestety jest to zdanie błędne. Higher pension to wyższa emerytura. Natomiast nasze zdanie poprawne to I've changed my job to get a higher salary, czyli salary w znaczeniu pensja. Uczniowie szkół średnich nie cierpią czytać lektur. High school students hate reading lectures. Jest to zdanie błędne, ponieważ lectures to wykłady, nie da się ich czytać. High school students hate reading set books lub set texts, czyli lektury to set books lub set texts. Jeśli kupujesz drogie rzeczy, zawsze zachowaj paragon. If you buy expensive things, always keep the recipe. Niestety recipe to przepis, na przykład na ciasto. Nasze prawidłowe zdanie to If you buy expensive things, always keep the receipt, czyli receipt, paragon. I ostatnie zdanie. Obecnie mieszkamy w Pensylwanii. We're actually living in Pennsylvania. Niestety actually znaczy właściwie. Nasze poprawne zdanie to We are currently living in Pennsylvania. Tutaj się dzisiaj zatrzymujemy. Mam dla Ciebie takie dwa zdania na koniec. Do you actually know where Colorado is? Czy właściwie wiesz, gdzie jest stan Colorado? Do you need an extra pillow in your bed? Czy potrzebujesz dodatkowej poduszki w swoim łóżku? No dobrze, na dzisiaj to już na pewno wszystko. Tutaj się zatrzymujemy. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę, za wszystkie subskrypcje i łapki w górę. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do usłyszenia. Cześć.